Ile ćwiartek ma 5 całych? Co to takiego jest ćwiartka? Ćwiartka to należy wiedzieć, że jest to ułamek 1/4. A ile my całości mamy? 5 całych. To na przykład mamy 5 prostokątów. I teraz każdy prostokąt musi być podzielony na ile części? Na 4, tak? Bo my mamy dowiedzieć się, ile ćwiartek ma 5 całości. A jedna ćwiartka to jest 1/4, czyli na 4 części dzielimy każdy prostokąt. No i teraz pierwszy prostokąt. 1/4, 2/4, 3/4, 4/4. I to już jest całość. Kolejny prostokąt również dzielimy na ćwiartki, następny na ćwiartki. Tak? Każdy prostokąt, każda całość została podzielona na ćwiartki. No i teraz jak to policzyć, ile tych ćwiartek jest? Otóż my mamy 5 całych, tak? Czyli 5 możemy pomnożyć. Ile ćwiartek ma jedna całość? 4 ćwiartki. To już sobie powiedzieliśmy. Czyli 5 całych pomnożymy przez 4, bo każda całość ma po 4 ćwiartki, a mamy 5 całości. To wyjdzie nam 20. No i możemy już odpowiedzieć na pytanie, że 5 całych to 20 ćwiartek. Tak? Taką odpowiedź możemy postawić. Dziękuję.